Witajcie kochani, z tej strony Niula ze Szczecina. Witam Was kochani cieplutko w trzeciej części naszej zabawy z Kosmicznym siedem. Dzisiaj mamy dwa, cztery, sześć, osiem, dziewięć zdrapek. Yy, no i trzeci, ostatni odcinek. Zobaczymy, kto się będzie z nami tym razem bawił. Pierwsza zdrapeczka. Jest to zdrapka, o, moja. Dobra, no niech będzie. Jak moja, to moja. Yy, Zabrakło mi słów. <laughs> No dobra. Yy, dziabiemy, nie? Dziabiemy, bo szkoda czasu. Wszyscy są ciekawi, co my tutaj wydziabiemy. A mamy tornado, tęcza, perła, winogrono, plejada, teleskop. Bardzo jestem ciekawa, czy w tym odcinku też coś wydrapiemy. Zegarek, piłka, korona, dobra, dalej, parasol, ananas, dalej mamy portfel, antena, kłódka, słoneczko, dalej kwiatuszka, no nie tego szukamy, cytryny też nie. Szukamy siódemek, księżyca albo tej magicznej planety. Mamy obcy, mamy gwiazdę, jabłko, dalej wiśnie, narty, rakieta, diament, awokado, klucz, kometa, melon i chmury. Niedobrze, a w bonusie serduszko od Niuli, kochani. Ogromne serduszko wam wysyłam. Dobra, kto teraz? Zdrapka z numerem dwudziestym drugim. Co mi zrobisz, jak mnie zdrapiesz? Pozdrawiam Łukasza i Kinga. No i zobaczymy, co byście tu wybrali. Mamy narty. No narty muszą być, nie Kinga? Ananas, chmury, awokado, portfel, korona, rakieta, dalej słońce, parasol, tęcza, piłka, obcy, Dalej klucz, teleskop, wiśnie, kwiatek, kłódka, winogronko, gwiazda, plejada, kometa, jabłko, perła, cytryna, zegarek, tornado, palma, melon, diament i antena. W bonusie monety, czyli też tutaj nic nie mamy. A dziękuję Wam bardzo za wzięcie udziału. Wszystkim Wam w ogóle bardzo dziękuję. dwadzieścia cztery jest to zdrapka Angeliki Larysz. Tutaj mamy Angela, trzymaj mocno kciuki. Jabłko, wiśnie, winogrono, portfel. No nie zostaniemy chyba na zerowym odcinku. Korona, plejada, perła, astron, kwiatek, parasol, kłódka, antena, narty, teleskop, palma, rakieta, cytryna, chmury, awokado, tornado, ananas, piłka, słońce, melon, zegar, diament, gwiazda, klucz, tęcza i kometa. No, w bonusie pik, aż się wierzyć nie chce. Oby ten odcinek nie był zerowy. Bardzo bym tego chciała, bo nie byłoby fajnie. Dobrze, teraz zdrapeczka z numerem trzecim należy do Kasi Olszewskiej. Kasiu, trzymaj mocno kciuki. Tyś też taka kochana nasza szczęściara jesteś. Astron, parasol, rakieta, kłódka, obcy, klucz, diament, ananas, piłka, kometa, teleskop, kwiatek, perła, korona, melon. No gdzie te siódemki? Ej, halo, budzimy się. Jabłko, słońce, zegar, tornado, winogrono, tęcza, narty, palma, chmury, gwiazda. No nie fajnie, nie fajnie. Antena, awokado, portfel, pleja, plejada i wiśnie, a w bonusie kości. Także tutaj też nic nie ma. H, D. Pustak. Niedobrze. Chyba już wyczerpaliśmy swoje możliwości. Zdrapka z numerem dziewiątym należy do Anity, Anny Włodarczyk. Aniu, trzymaj kciuki. Cała nadzieja w Tobie. Mamy cytrynkę, tornado, korona, zegar, piłka, plejada, winogrono, gwiazda, antena, melon, diament, tęcza, obcy, chmury, parasol, oj, deszczowe zdrapki, palma, jabłko, wiśnie, awokado, ante, y, Boże, antena, ananas, narty, no ja to potrafię, nie? <laughs> Klucz, perła, a się zamyślę i po prostu nie wiem, co mówię, no aż mi szkoda, że tutaj nic nie wpada. Kometa, kwiatek, kłódka, rakieta, słońce i astron. W bonusie złoto. Jeszcze nigdy nie udało mi się w bonusie tutaj coś trafić, ani razu. Aczkolwiek dużo tych zdrapek nie kupowałam, ale zdrapka z numerem dwudziestym piątym jest to zdrapeczka Mari Mari. Martinko, ty masz szczęście, kochana, ty wiesz, co wybierasz. I co mamy? Cytrynę. Znowu się cytryna powtórzyła. Klucz.
Słońce, piłka, zegar, teleskop, astron, diament, kometa, wiśnie, winogrono, no i perła, portfel, gwiazda, no gdzie te siódemki, narty, awokado, kłódka, kwiatek, chmury, palma, ananas, antena, rakieta, plejada, melon, korona, tornado, obcy, tęcza i ostatni jabłko, a w bonusie kości. No nie fajnie, nie fajnie. Kolejna drapeczka z numerem czternastym należy do Kinga R. Kinia, trzymaj kciuki, kochana. Dziękuję za wzięcie udziału. I szukamy dla Ciebie siódemek, księżyca albo tej magicznej kosmity. Jak to jeszcze tego nie widziałam, to nawet nie wiem, jak to się nazywa. Zegar, awokado, chmury, piłka, wiśnie, palma, perła, portfel, słońce, melon, kwiatek, gwiazda, parasol. Chyba nasza zdrapkomisia wszystko zgarnęła. Rakieta, Justynka ma szczęście. Teleskop, tęcza, plejada, winogrono, narty, obcy, klucz, korona, diament, ojej, aż szkoda normalnie, antena, cytryna, jabłko, ananas, astrom i tornado, no normalne tornado. I tu dali pik. Kochani, zostały nam jeszcze dwie zdrapeczki z numerem osiemnastym. Jest to zdrapeczka Natalia Mrowiec. Natalko, doczekałaś się.
Korona, winogrono, rakieta, zegarek, perła, chmury, melon, piłka, portfel. Naprawdę nic w tym odcinku nie wpadło. Jest, o Jezus, jest siódemka. Uff, uratowany odcinek. Mamy siódemkę. Naprawdę już wiecie co, myślałam, że tu nic nie wpadnie. Ananas, palma, teleskop, tornado, cytryna, klucz, kwiatek, awokado, gwiazda, wiśnie, może jeszcze parę księżyców by się przydało, diament, kometa, narty, kłódka, tęcza, obcy, astron, słońce, parasol i plejada, a w bonusie moneta. No ale mamy siódemkę, kochani. A pod tą siódemką sto złotych. No proszę, jaka piękna stóweczka. No to paczka będzie fajna. No bardzo, bardzo ładnie. G, G. Super, mamy wygraną i to jeszcze jaką. Ja tu myślałam, że będzie tylko trzydzieści złotych, ale jest stówka druga. dwadzieścia jeden, drapeczka Gosi G. Ostatnia już, kochani. No i patrzymy. Korona, cytryna, kwiatek, kometa, rakieta, antena, piłka, tęcza, wiśnie, palma, chmury, słońce, Gosia jakaś siódemka, teleskop, obcy, awokado, klucz, zegar, astron, ananas, diament, narty, gwiazda, perła, plejada, kłódka, Parasol, portfel, winogrono, jabłko i ostatnia tornado, a w bonusie pik. Także tutaj jest pusto. No dzisiaj tylko, kochani, jedna, ale nas zaskoczyła perełka, powiem Wam. Pięknie. Bardzo się cieszę. Natalka, Natalka właśnie pisała, że kiedy będzie, yy, kiedy będzie yy, odcinki. No, musiałam poczekać na wpłaty, yy, żeby wpłaty weszły. Dobra, kochani, spójrzmy sobie na ten mój magiczny zeszycik. Wpisujemy zdrapkę z numerem osiemnastym. Tu wpisujemy stówkę. No resztę wpisujemy zero, bo tutaj już nic nie wpadło. Dzisiaj tylko jedna. Niula też ma zero. Kinga dzisiaj zero. No dużo tych zer dzisiaj. Ania zero. I Kasia zero. Co mamy? Mamy dwie fajne stówki, kochani. Um, u Zdrapkomisi i u Natalii. To są takie większe wygrane. Ja sobie, kochani, przyszykuję za chwilę y, wszystkie losy. Będą dwa losowania. Osoby, które wygrały wszystkie. Będą wrzucone cztery osoby wybieramy y, i dwie osoby wybieramy y, z tych, którzy nic nie trafili. Także y, ja idę pozałatwiać, popisać i uzupełnić resztę. Dla Was to tylko chwilka i zaraz wracam. Już jestem, kochani, wypisałam karteczki, podliczyłam, paczka siedemset pięćdziesiąt, wygrane czterysta czterdzieści. No to zaczniemy może od osób, które, albo nie, zaczniemy od osób, które wygrały. Wylosujemy cztery osoby, a wygrały. Mam takie pudełeczko po lodach koktajlowych, uwielbiam te lody. Zdrapki Moni, Niula, Mari Mari, Mati Drapie, Violeta W, Natalia Mrowiec, Gosia G i Zdrapko Misia. I te osoby będziemy wrzucać do pudełeczka. Ja bardzo szybko to zrobię. Tak, będę się starała, żeby to raz ciach, żeby wiadomo nie czekać, nie wiadomo ile. To ma wygrać, to i tak wygra. Wybieramy cztery osoby. Już nie chciałam robić na zasadzie, kto najwięcej wydrapie i tak dalej, bo by w tym przypadku były, byłaby to jedna osoba, w tym przypadku byłaby to losowanie, a tak to weźmiemy i dziabniemy tutaj, polosujemy, o tak, cztery osoby wybieramy, będą to zdrapki za pięćdziesiąt złotych, bądź przelew, jak kto woli.
O, tu mamy osoby, które wygrały. Wymieszamy sobie tak, no muszę sobie teraz poradzić. Wymieszamy, wymieszamy, żebyście widzieli. I wkładam rękę, nawet nie widzę. Mam jedną osobę, drugą osobę. No chodź tutaj, trzecią osobę i wypadło coś? Nie. <laughs> I o, dobra, wypadło. Nie, no te dwie osoby muszę wymieszać jeszcze raz. I tu mamy, mamy cztery osoby. I mamy tak, pierwszą osobę, która wygrała, jest to Gosia G. Gratuluję, ja sobie tutaj zapiszę. pięćdziesiąt złotych. Druga osoba jest to Drapkomisia, bardzo fajnie, pięćdziesiąt złotych. Tutaj mamy Mati Drapie, pięćdziesiąt złotych. I Natalia Mrowiec, pięćdziesiąt złotych. Powiem Wam, że jestem mega zadowolona, że te dwie osoby, które miały tak naprawdę najwięk-, największą wygraną w zdrapkach, czyli Drapkomisia i Natalia, wpadły tutaj do wygranych. Bardzo się cieszę, bardzo naprawdę. Do tego dochodzi Mati Drapie i Gosia G. To są osoby, które wygrały u mnie pięćdziesiąt złotych. Także zgłoście się, kochani, i będziemy losować. Teraz tak, wyrzucam te kartki. Gosię już odczepiam, bo Gosia już miała, brała udział tutaj, więc i wygrała, więc ją odczepiam. No i teraz osoby, które przegrały. Myślę, że to wszystko widać, bo ja tak to patrzę na ręce, a nie na statyw. Tu mamy Larysz, Angelikę. Bardzo dziękuję. Co mi zrobisz, jak mnie zdrapiesz? Bardzo Wam dziękuję i pozdrawiam. W ogóle wszystkich pozdrawiam. O tak, żeby było. Natko drapiemy. Też się nie udało, ale bardzo dziękuję, Natalko. Marian Żak. Tutaj wybieramy dwie osoby spośród, które wygra, wygrają zdrapki za dziesięć złotych. Ale kochani, żeby nie było tak łatwo, to będzie pięć osób. pięć osób. Dlatego, że jest trochę więcej w paczce, a nie chcę, żebyście pomyśleli, że ja chcę na tym zarobić. No to pięć osób wylosuję. pięć osób. Te osoby, które wylosuję, bardzo proszę, aby się do mnie zgłosiły i wybrały sobie na pewno zdrapkę jakąś, bo zdrapki za dziesięć złotych będę drapała na kanale, na kanale. Chyba że ktoś chce przelew dziesięć złotych, to naprawdę nie ma problemu. Sewunia tutaj wpisała nam, wpłaciła na pomoc. Ja ją wpisałam do y, zdrapki, bo nie ma pomocy, tylko tu chodziło, żeby kupić zdrapeczkę. Także pięć osób zbieram. Chciałabym, abyście też w miarę y, szybko się zdecydowali pod tym odcinkiem, no bo chciałabym te zdrapki zakupić, no i zrobić losowanie. Dobra, to zamiast dwóch robimy pięć osób. Mi się wydaje, że będzie ok. Tutaj mamy i wybieram pięć karteczek. Takie dobre te lody. Czekajcie, bo mi tutaj coś. Mamy jedną, mamy drugą, mamy trzecią, mamy czwartą i mamy... O, wyleciała. Raz, dwa, trzy, cztery. No to musimy wrzucić z powrotem. Dwa, cztery, pięć, sześć nawet jest. Nie, no. Jeszcze raz wylosuj. No dobra, niech te będą. Niech tak będzie. Dwa, trzy, cztery, pięć. Bo ja y, i tak nie wiem, co tu jest pod tymi kartkami. Dobra, pierwsza osoba i zdrapka za dziesięć złotych. Jadzia z Bytomia. Jadziu, proszę napisać mi, jaką byś chciała zdrapeczkę. Możesz napisać, y, jaki numerek. Proszę bardzo. Druga osoba. No chodź tutaj. Jest to Angelika Larysz. Też drapeczka za dziesięć złotych. Bardzo proszę. Tutaj kogo mamy? Mari Mari, Martinkę. dziesięć złotych. Proszę, abyś podała, jaką byś chciała zdrapeczkę. Olczyk, dziesięć złotych. Też proszę. I ostatnia osoba to Anna Włodarczyk. Bardzo proszę te pięć osób o podanie, jakie by chciały zdrapki pod tym filmikiem. Czekam czterdzieści osiem godzin. Myślę, że to jest bardzo dużo. Zwłaszcza to są premiery, więc premiery są y, odznaczone kiedy, co, jak i w ogóle. No i tutaj mamy, to są zdrapki za dziesięć złotych, a to są osoby, które wygrały zdrapki za pięćdziesiąt złotych. Także y, gratuluję Wam wszystkim, kochani. I do usłyszenia do następnego odcinka. Bardzo Wam jeszcze raz w swoim imieniu i w imieniu naszej Joli y, dziękuję za to, że pomogliście nam y, pozbyć się tej paczki, y, sprzedać ją w sensie, y, no bo niestety Jola by nasza, y, moja Jola, długo by się z tym y, wlekła, bo to jest, no nie mówmy, droga paczka i drogie zdrapki. Do usłyszenia, kochani. Jeszcze raz Wam bardzo, bardzo dziękuję za to, że jesteście ze mną, że udzielacie się i dla Was, kochani, ogromne, wielkie serduszka od nas. Buziaczki, kochani, pa, pa.